Dzień dobry, witajcie. Moi drodzy słuchacze, chyba wiecie, co to jest glifosat. Jak wpiszecie sobie w internecie glifosat i dacie na przykład na grafikę, to wyskoczą wam jakieś zdeformowane dzieci, jakieś mutanty, które rzekomo mają być związane z opryskami z glifosatu, z herbicydu, ale także na przykład z żywnością GMO. W większości osób glifosat kojarzy się z żywnością GMO, ale kojarzy się na przykład z rakiem czy z czymś bardzo, ale to bardzo szkodliwym. Moi drodzy, zwróćmy uwagę na to, że może istnieć żywność GMO bez glifosatu, ale to, co jest najbardziej istotne, że glifosat nie powoduje raka, nie powoduje chorób nowotworowych, a jego toksyczność jest bardzo niewielka, bo mniejsza niż na przykład soli kuchennej, o czym za chwilę powiem. O całej aferze z glifosatem napisałem w swojej książce Pod mikroskopem największe absurdy pseudomedyczne. Ale chciałbym tutaj również zauważyć to, że badania, które mówią, że glifosat powoduje choroby nowotworowe, są bardzo niskiej jakości. Jest jedna metaanaliza, która sugerowała zwiększone ryzyko wystąpienia tak zwanego non-Hodgkin lymphoma, czyli chłoniaka nieziarniczego, ale metaanalizie tej zarzucono wiele błędów. Między innymi to, że zestawiła jedno bardzo dużej jakości wartościowe badanie kilku małej jakości. Jak widzicie, metaanalizy też mogą zawierać błędy, też mogą być przyczyną błędu poznawczego, jeżeli do metaanalizy dobiera się wybiórczo bądź w nieprawidłowy sposób na przykład badania. Ale zwróćmy tutaj uwagę na coś innego. Nie będę w tym filmie rozpowiadał się na temat glifosatu i jego toksyczności rzekomej, ale chciałbym Wam powiedzieć o czymś innym. Wiele osób uważa, że warzywa ekologiczne, ale także owoce są po prostu lepsze, zdrowsze. Ile to razy słyszałem, że nie są pryskane, że nie zawierają glifosatu. Wiele osób uważa, że na przykład te takie zniekształcone, brzydkie jabłko z parchami z rolnictwa ekologicznego jest lepsze i zdrowsze. Bo takie naturalne, a te ładne, błyszczące, to jest po prostu szkodliwe dla zdrowia. Nie ma ku temu żadnego racjonalnego uzasadnienia. Na pewno warzywa i owoce niepryskane są bardziej narażone na przykład na wystąpienie chorób grzybiczych i paradoksalnie większe ryzyko zanieczyszczenia pleśniami Aspergillus flavus, Niger fumigatus czy chociażby aflatoksyną B1, która działa kancerogennie, bo może powodować raka wątroby, chociażby po długim okresie karencji. Ale chciałbym Wam powiedzieć tutaj o czymś innym. Wiele osób mi mówiło, że skoro uważasz, że glifosat jest taki bezpieczny, to weź, wypij tutaj sobie na wizji szklankę glifosatu. To wtedy uwierzymy.
Niestety nie mam przy sobie szklanki glifosatu, ale równie dobrze mógłbym wam powiedzieć, to weźcie sobie szklankę soli kuchennej i połknijcie, wypijcie czy zjedzcie sobie szklankę soli kuchennej. Tego też nie jesteście w stanie zrobić, bo dostaniecie wymiotów, tak? Zanim dojdziecie do 1/4 szklanki. A biorąc tak sprawę całkiem na poważnie, to Acceptable Daily Intake, czyli takie narażenie na glifosat drogą doustną, które nie powoduje żadnych negatywnych następstw zdrowotnych dla człowieka, wynosi pół miligrama na kilogram. Na kilogram masy ciała. A to oznacza, że facet o masie 70 kg może w ciągu dnia przyjąć 35 mg glifosatu bez żadnych negatywnych następstw zdrowotnych. A małe dziecko o masie 10 kg aż 5 mg. 35 mg i 5 mg. A weźmy pod uwagę na przykład taką witaminę D czy witaminę B12, gdzie mówi się o wartościach mikrogramowych i przyjęcie 35 mg witaminy D czy na przykład 35 mg kwasu foliowego albo na przykład witaminy B12 jest trudne do wyobrażenia sobie, tak? Moi drodzy, i jeżeli chodzi o samą żywność, to badania wskazują, że zawartość glifosatu w tej żywności, chociaż występuje on tam powszechnie, wynosi w częściach ppb, czyli parts per billion, mikrogramy na kilogram. Dużo mniejsza dawka niż taka, która mogłaby przekroczyć ADE, Acceptable Daily Intake, o czym wcześniej powiedziałem. Ale już tutaj odnosząc się do żywności ekologicznej. Jeżeli myślicie, że warzywa i owoce ekologiczne nie są niczym pryskane i one po prostu tak sobie rosną i aż dojrzeją i później są zrywane i wwiezione do sklepu, to się grubo mylicie. Bo w rolnictwie ekologicznym również używa się środków ochrony roślin i również je się spryskuje. I powiem wam jeszcze jedną rzecz. Takimi związkami chemicznymi, które są toksyczniejsze od glifosatu, ba, które są nawet 10 razy toksyczniejsze od glifosatu, ba, nawet 80 razy bardziej toksyczne od glifosatu. Zaskoczyło was to? Deltametryna, lambdacyhalotryna, pyretroidy, tak? Które są stosowane w niektórych krajach Unii Europejskiej, nadal dopuszczone do rolnictwa ekologicznego, biorąc pod uwagę dosis letalis 50, są nawet ponad 80 razy bardziej toksyczne od glifosatu.
Natomiast jeżeli weźmiemy takie nawozy, w cudzysłowie, które są powszechnie stosowane w rolnictwie ekologicznym, jak na przykład tlenek miedzi 1, tlenek miedzi 2, tlenek manganu 4, oktanian miedzi, czy na przykład siarczan miedzi 2. Czyli generalnie związki miedzi, tlenochlorek miedzi 1, 2, one są nawet dziesięciokrotnie silniejsze, no nie silniejsze, toksyczniejsze od glifosatu. A więc musicie to wiedzieć, że krytykując glifosat i wybierając sobie warzywka czy owoce ekologiczne, tak naprawdę bierzecie produkt, który był pryskany związkami, które są 10, a nawet więcej razy bardziej toksyczne od glifosatu, który de facto tak krytykujecie. Moi drodzy, to nie znaczy, że ja jestem zwolennikiem glifosatu, że mi za to zapłacono. Nie. To znaczy, że ja patrzę na pewne sprawy obiektywnie, a nie to, co przeczytam w internecie na niesprawdzonych stronach. To, że ktoś mnie nastraszył jakimiś informacjami, ponieważ opierając swoją wiedzę, potrafię te informacje w odpowiedni sposób zweryfikować. A nieprawdziwe informacje niestety są dezinformacjami i potrafią siać pewnego rodzaju chaos. Moi drodzy, a więc podsumowując, czy glifosat jest zdrowy? Nie! Glifosat nie jest zdrowy. Jest środkiem ochrony roślin, który nie powoduje raka i który jest bezpieczny, jeżeli chodzi o toksyczność, czyli jest substancją praktycznie nietoksyczną. Biorąc pod uwagę dosis letalis 50, która dla szczura wynosi 5000 mg na kilogram masy ciała. Jest substancją znacznie mniej toksyczniejszą od witaminy D, kofeiny czy na przykład soli kuchennej, którą codziennie sobie solicie swoje jajka. Przepraszam, no generalnie solicie jajka. Ale pamiętajcie, że warzywa i owoce z upraw ekologicznych też są pryskane związkami bardziej toksycznymi od samego glifosatu. Moi drodzy, trzeba szanować środowisko. Mój sąsiad jest ekologiem, tak? I na przykład bardzo interesuje się segregacją śmieci. Cały czas pilnie segreguje śmieci. Na te, którymi pali w piecu i na te, które wywozi do lasu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!